Pogoda niestety nas nie pieści. Deszcz cały czas teraz pada od rana. Trzeba było trochę wstrzymać się z wyjściem w teren. Tutaj Art, największy poszukiwacz, znalazł się najwięcej znalezisk. Z czego najbardziej się cieszę, z jakich znalezisk?
<laughs> Chyba znalazłem.
<laughs> No. Nie, no tak naprawdę to dopiero zaczynamy. Tu ja wam pokażę trochę rzeczy. Wyszedł na przykład taki odłamek pocisku, tylko że jest ołowianym pierścieniem wiodącym, czyli jest dość stary.
Pierścień wiodący. Pierścień wiodący.
Tutaj ogólnie na terenie lotniska był dawniej poligon austro-węgierski, więc jest dużo takich rzeczy.
Odłam.
Już brudzisz sobie ręce, to pokazuj. Tutaj jest też ładny pierścień. Większy odłamek. I tu jest fajny ten. Prawdopodobnie będzie to fragment granatu artyleryjskiego, kuli takiej z uszami. Pewnie część z Was widziała takie rzeczy. Ja jak na razie wykopałem tylko sześć ołowianych kulek. Mistrzostwa są organizowane przez pozytywną grupę detektorystów i przez Sylwestra Pepela. A ja tu przejdę teraz między ludźmi i pokażę Wam, co tutaj wykopują. Tutaj kolega z Sądecczyzny. Co ciekawego wykopałeś?
Tym razem kawałek łuski.
Kawałek łuski. A co wykopałeś wcześniej ciekawego?
Wcześniej to kule, kule szrapnelowe najwięcej kul szrapnelowe i kawałek.
Kulki szrapnelowe. Okej. Masz coś ciekawego? Kulki. Przejdę do organizatora. Powiem wam coś ciekawego. Ogólnie są dzieci, są kobiety. Tutaj Wojtek, pro z gangu poszukiwaczy.
Siemaneczko, pozdrawiam. Pozdrawiam.
Zapraszam was na jego grupę serdecznie. Jesteś na live na Zwiadowcy.
Dzięki bardzo.
dziewięćdziesiąt sześć osób na żywo.
Wow, a u mnie tylko dziesięć. <laughs>
<laughs>
Siema, siema, siema.
Cześć. Ty z Holandii specjalnie przyjechałeś na ten zlot?
Nie, nie, na urlopie jestem.
Jesteś na urlopie, ale przyjechałeś z Holandii na urlop do Polski, tak? Bo tak, gdzie inaczej urlopować, jak nie w Polsce.
No oczywiście.
Coś ciekawego wykopałeś?
Osiem kul muszkietowych, dwa pociski i cztery odłamki.
Okej. Tak, dokładnie ten. Od klubu sportowego. Tutaj przejdę dalej. Jakiś Ander. Co tam, Anderze, u ciebie?
A u mnie same kulki, cześć, witaj.
Cześć, witam cię. Możesz powiedzieć coś o swoim kanale, chcesz go rozkręcić, to masz teraz okazję.
Oczywiście, jeśli macie ochotę wpadać na kanał na YouTube Tomasz Kropek, zapraszam serdecznie.
Bęk.
Zobaczcie, co tam jest ciekawego, zobaczcie, co się w Niemczech szuka, jakie rzeczy się wyciąga w Niemczech i jak to będzie z niemieckim prawem.
No. Zapraszam was serdecznie.
Tak więc jak widzicie, ludzie się dobrze bawią, mimo deszczu. Dochodzimy do organizatora i zobaczymy, co ma nam do powiedzenia.
Siemanko.
Cześć, witam Cię. Tutaj Daniel Dylewski, organizator naszej imprezy. Coś chciałeś powiedzieć nam, Danielu? Co tutaj znalazłeś ciekawego?
Pozdrawiam serdecznie wszystkich mnie przybyłych. O, patrz, kawałek odłameczka ładny.
No kurde, te takie zaokrąglone bardzo, to mi to cały czas wygląda na fragmenty tych kul, granatów artyleryjskich tak naprawdę.
No, możliwe, trochę duże, jak na owal, ale, ale ciekawe elementy, no.
Ale te kule były ogromne niektóre, więc na takim poligonie to strzelali różnoma, różnymi kalibrami, także jak się cieszysz z takich poszukiwań w deszczu?
No, fajnie to wygląda. Mhm, mhm. Cuda wychodzą, bo
Widzę od ucha do ucha Michał ucieszona.
le, lepiej jak w upał, nie? Pewnie, przyjemniej. W upale to się człowiek męczy.
Coś więcej powiesz nam o tej imprezie?
Pozdrawiam wszystkich serdecznie, wszystkim przybyłym e, podziękujemy za uczestnictwo. A reszcie niech żałują, że się nie przyjechali spotkać, zintegrować.
No,
To jest naprawdę fajnie, ciekawie.
dokładnie tak. Tak więc urok gór jest taki, że, że pogoda jest różna.
Lecimy dalej.
Raz jest słońce, a za chwilę nawieje ci deszczu. Jak tu podjechaliśmy, to strasznie ciupało, musieliśmy się na chwilę zawinąć, ale teraz jest już całkiem ładnie. Także coś ciekawego? Nie, pokaż.
O pocisku albo nie wiem.
Wiesz, co to jest? To jest... Wygląda na spód pocisku. Ewentualnie może być to wypychacz. Ale raczej jest to spód pocisku. Sądząc po tych wgrubieniach tutaj.
I do woreczka.
Bo też były takie wypychacze, które po prostu wypychały kulki szrapnelowe z pocisku i wyrzucały je. Pod tym był ładunek prochowy odpalany przez rurkę, no ale w tym nie widać ani otworu, więc to obstałem, to jest jednak spód pocisku. A u Ciebie jak tam? Jak zwykle?
Jedno i to samo.
<laughs>
Pełno.
Odłamki?
Odłamki, same odłamki.
Na którym programie chodzisz na Deusie?
Teraz na dipie.
Na Dipie?
No. Teraz
Sygnałów jest cała masa, także na to nie ma co narzekać.
nie, nie trzeba wykrywacza, powiem ci.
<laughs> Tak? Nie trzeba wykrywacza?
Samą to można chodzić i kopać.
Ja w jednym dołku tam wykopałem cztery kulki. I cały czas kolejny sygnał był i za każdym razem nowa kulka. Podejdę właśnie zaraz jeszcze do dzika. Zobaczymy, co tam dziku wyrył. Ha, ha, ha. Idziesz na live'a na zwiadowcę. Nie unikniesz tego.
Kujawsko-Pomorska. Pokażesz plecy? Uśmiechnij się, pomachaj. <laughs> Kujawsko-Pomorska Grupa Poszukiwaczy Historii.
Nie, nic, bo my jesteśmy na tym, wiesz?
Także ludzie, jak widać, z całej Polski. Co tam, panie Dziku?
Pozdrawiam serdecznie. A co, kopiemy, ryjemy, szukamy.
Pokaż, co ciekawego wykopałeś.
Wszystko na razie w jednym. Kulki, kulki przede wszystkim. Wyrywam kulki, trochę złomu.
Kulki i trochę złomu. Tak się żyje u nas na wsi. Podejdę tam do dziewczyn. A czym uciekną? Czekajcie, czekajcie! Żeby nie było, że tutaj same facety kopią. Kopią też kobiety. I to jest ich całkiem sporo. Powiedziałbym przynajmniej trzydzieści procent i co roku coraz więcej.
No dokładnie.
Co tam panie mają ciekawego?
A trochę złomu i nie wiem, z pięć, sześć kuleczek poszło.
Okej. Jesteście na live. sto jedenaście, sto dwanaście osób jest na żywo.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć albo siedem kuleczek poszło.
Wysypiesz woreczka na rękę? Pokażesz.
Tak, pewnie trochę brudna ta ręka, bo błotko, ale już moment. Proszę bardzo. Tam jeszcze jakaś jest, siedzi w środku.
Tada. Kawałek łuski. Takie rzeczy się kopie. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Myślicie, że deszcz odpuści za chwilę?
Myślę, że tak, mam nadzieję.
Też mam taką nadzieję.
O, kulka mi uciekła.
Nie wiem, gdzie jest główny organizator, Sylwester Pepel, bo on chodzi bez wykrywacza, tylko zbiera złom między ludźmi. Także do niego chyba nie podejdę, bo go nie widzę w zasięgu mojego wzroku. Tutaj jest jeszcze, o, podejdę do kolegi choinki. <laughs> Co ciekawego wykopałeś? Spód jakiś pocisku?
Chyba tak.
No tak to wygląda.
Drugi też.
I tyle?
No i kulki.
I kulki. Tutaj o, pozytywna grupa detektorystów.
To grupa moja.
Uroboros. To twoja grupa, Małomickie Podziemie.
To jest moja grupa.
Pozdrawiamy serdecznie ekipę. Tu jeszcze więcej naszywek.
O, chłopaki z Antonówki.
Polska, tu Reduta. Tutaj Ocalić od zapomnienia. Tutaj Stowarzyszenie Historyczne Cichociemnych Spadochroniarzy Armii Krajowej. Ogólnie te naszywki możecie otrzymać, wpłacając minimum pięćdziesiąt złotych na zbiórkę. Z tego co pamiętam, czy mniej chyba nawet, mniej.
Coś takiego, no.
Nie, trzydzieści chyba sześć złotych na zbiórkę. Jak sobie sprawdzicie Stowarzyszenie Historyczne Cichociemnych Spadochroniarzy Armii Krajowej, Rafał Cieślak to organizuje zbiórkę.
Rafał Cieślak.
I ogólnie to jest cegiełka na tej zbiórce i możecie ją zdobyć. Tu jeszcze wrocławska grupa poszukiwaczy i polska grupa poszukiwaczy. Pozdrawiamy Adasia Adamka, jego ekipę elbląską. Tak więc tak to się kręci. Deszczyk pada, ale chyba lepiej już i tak nie będzie. Także ja wracam do wykrywacza, gdzieś tam go zostawiłem i biorę się za szukanie. Jak wyjdzie coś super ciekawego, to wtedy odpalę wam znowu live'a i wam pokażę. Tak więc, o tu jeszcze. Coś ciekawego masz wykopane? Same kulki. Okidoki.
Jeszcze
Dawaj, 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 dawaj.
Urobek, który dopiero dochodzi.
Ca- cały czas się dosypuje.
Zmieniliśmy definicję słowa poszukuję na sprzątam.
O. Odłamki głównie większe, mniejsze.
Same artefakty i zabytki.
Tu widać zapa- zapalnik jakiś.
Kulek.
Tutaj fajny odłamek z pierścieniem wiodącym.
Daj koledze się wysypać.
Następny się sypie.
Wypychacze i spody pocisków.
Kuleczki.
Kuleczki lecą.
Kuleczki spadają, no.
Tutaj, o proszę, pełno, <laughs> pełno kulek. Jest dużo pierścieni wiodących z ołowiu. Takich większych i takich jeszcze większych. O proszę, to jest płaszcz dokładnie chyba od pocisku, jeśli się nie mylę.
No, tutaj skarby spadają. No, masz coś?
Tutaj wcześniej gdzieś widziałem, a teraz nie widzę.
Tam worek ściągnąłem.
Prawdopodobnie fragmenty kul granatów artyleryjskich.
Gdzie to gdzie sypnąć?
Ludzie cały czas przynoszą swoje
Wszystko co ten, to Damian mieszka znowu.
Pozdrawiamy Tomasza.
znaleziska.
Tak kokoszka dziobała, dziobała.
Tutaj tobie wypadło takie rzeczy.
Tu masz ołowiane jakieś. Z ołowiu.
To jest z płaszcza z pocisku.
Tu też masz z ołowiu.
No, ciekawe, bo to, to jest ołowiane są trochę, znaczy nie widzę teraz tutaj, ale, ale ogólnie śledzia wielkiego nie wiemy.
O, a kto to dziabnął? No. Nie wiecie?
Nie widzę teraz tego odłamka kuli, ale ja mam tutaj też jeszcze jeden, tu wam pokażę.
Mój gazik.
Tada!
Gazika.
Prawdopodobnie część granatu artyleryjskiego. Odłamek.
Dekielków trochę.
No
Takie rzeczy.
Trzy, trzy moje.
właśnie, to kilku.
Ogólnie żadne cuda, same odłamki i złom. Także
Aha.
tu jak widzę
Ale sygnały są cały czas.
To nie wiem, czy nie jest, to jest dekielek też.
jakieś okucie.
Wypychacz. Wypychacz od szrapnela, wiesz? W środku, w pocisku pod, yy, nad ładunkiem detonującym był wypychacz, który wypychał to szrapnela.
Obejmę jakiś uchwyt od czegoś. Łuseczka. A tu współczesna
Nie?
Tu też jakaś myśliwska.
I w ten sposób to...
Takie rzeczy.
Do płyty lotniska.
Tak, jedziemy my się na
Pozdrawiamy was serdecznie. Idę jeszcze, idziemy teraz na płytę lotniska i będziemy tam szukać.
Ale chociaż na pół godzinki, żeby pokazać się w takiej dużej ilości osób.
Zobaczymy, co tam się dzieje. Co można znaleźć w środku pola? Na przykład cały akumulator. Skąd on się tu wziął? Na tego pytania nie znają nawet
Daniel, nie potrzebujesz?
Nie, a ty, ja trochę
najstarsi górale
czterysta pięćdziesiąt.
większy, siedemdziesiąt pięć amper do mojego wchodzi.
odpowiedzi.
No to jest akurat czterdzieści pięć.
To nie, to...
Ej, no to do mnie, do mojej skodziny.
O!
Kurde.
Proszę.
No przepiękny, no.
Jeszcze może zakręci.
O, i za darmo, nie trzeba, nie trzeba
Jak się czujesz ze swoim wspaniałym odkryciem?
Ja? Z takim głębokim?
kupować.
Wiedząc, że będziesz musiał teraz z nim zasuwać do auta, żeby to zutylizować.
Wiesz co? E, cieszę się, bo nie jest daleko. Ale lepszy efekt jest sprzątanie tego, co my robimy.
Dokładnie.
Gdyż...
To jeszcze szmat jakiś był zawinięty, w ogóle widać.
Tak, właśnie. O. Resztki tego. Nie wiem, dlaczego to zawijali.
To ktoś chciał ukryć, wiesz, szedł jak tajniak, kurde, wywalić swój akumulator na środku łąki, bo...
To? Patrz. Widzisz, odbiło od dołu. Nawet, no. Myślałem, że to żarty, że płytki zostały. Ale już myślałem, że szmata to jest depozyt.
O. Depozyt.
Depozyto.
Taki znalezisko jeszcze tej kolegi, rychlina końska, tak zwany bączek, kończek, bez rączek. A tutaj wyjeżdżają z grubymi fantami już z lotniska.
Nie wiem, to jest chyba jakaś plomba. Nie, nie wiem, kurwa.
Jesteśmy nadal na lotnisku w Nowym Targu, gdzie samoloty miały startować i lądować, bo miały być dzisiaj pokazy, ale nic nie ma przez złą pogodę. Pojawili się za to poszukiwacze, którzy przeszukują teren. Oto kolejne znalezisko. Guzik z trzynastką lub piętnastką. Dalej nie wiemy, więc jest to trzynastą piętnastka. Guzik prawdopodobnie proweniencji carskiej, bo, bo tak wygląda. Choć tutaj raczej przeważali Austro-Węgry, ale tam ci mieli troszkę inne guziki półkowe. Na ogół takie z górną i dolną częścią. A tu raczej typowy pułkowy caraczek. A tu szczęśliwy znalazca. Jak się czujesz ze swoim znaleziskiem?
Na dzień dzisiejszy bardzo dobrze. Bardzo.
Okej, na dzień dzisiejszy bardzo dobrze. Zapytamy go jutro, jak będziemy mieć okazję, jak się jutro czuje, ale dzisiaj bardzo dobrze. Bęk. Piękna podkowa. Od jakiegoś chyba kucyka taka mała. Czy od małego konika po prostu.
<laughs> Nie wiem.
Ale chyba nie wyrósł za bardzo, prawda?
Nie znam się, duży na pewno nie był, ale, ale jest piękna cała. Bardzo lubię podkówki.
Dobra. Mam nadzieję, że przyniesie ci szczęście.
No mam też nadzieję, że mi przyniesie szczęście.
Proszę bardzo. Piątka.
A, dobra. <laughs> Nie widzę moje włosy.
Takie znalezisko. Bagnecik od brony.
Traktura. Tutaj kolejne moje super znalezisko. Ulubione piwo Grzesia, poszukiwacza. I kolejne nóż od kosiarki. <laughs> Także jak widać, szczęścia nie ma. Jest bieda.
Stówka.
Ile to znalazłeś? O kurde, dwieście złotych.
dwieście złotych.
Masakra.
Dzisiaj pijemy, no.
Do upadłego. Tutaj koleżanka kupiła taką klamerkę.
Do której, Jola, chcesz tu być? Bo
No, będziesz chciała jechać, to powiedz.
Nie wiem, czy to mógł być jakiś szelek, może to jakaś damska, ale na pewno jest to klamerka cywilna. Tutaj szczęśliwa znalazczyni.
Ale nie jest. Zdjęć, proszę cię.
Nie, ja tylko nagrywam filmik.
Ja cię, ja cię proszę, nie nagrywaj mnie.
<laughs> Ale fancik masz fajny, trzymaj się.
<laughs> Nie w takim stanie. To jest stan okropny.
Prosto z bryłki.
Bo tak to w takich stanach, takich to ciężko wychodzą.
pięć groszy, trzydziesty czwarty rok.
Ale mam wyniszczony już ten sklep.
Nie no, żartuję, nie wiem który rok, ale pięć groszy z okresu międzywojennego. Wykopane przez koleżankę Jolę. Jej super garetem.
Ej, ja ci mówiłam, żebyś mnie nie nagrywał, bo ja jestem, słuchaj, niezdysponowana.
Jaki to jest garet? Jaki to jest dwieście pięćdziesiątka?
trzysta pięćdziesiąt.
Ona jest trzysta pięćdziesiątka zdysponowana. Tak więc już wszystko wiecie. Proszę bardzo, kolejne znaleziska. Piękny kolejny carski guziczek. Dwa złote. Gronostaje. I tutaj jeden grosz międzywojenny. Tutaj boratynka. Boratynka koronna Jana Kazimierza. tysiąc sześćset sześćdziesiąty czwarty rok. Dwie i dwieście złotych ucieka.
Dwie dychy ucieka.
To jest dwie, dwieście pięćdziesiąt złotych w ogóle?
dwieście pięćdziesiąt.
<laughs> No tak, to jest w pół... Nie no. <laughs> Oj, pięćdziesiąt groszy.
Takie pierścienie.
One zawsze chodzą w bardzo ładnym stanie.
Bardzo ładne.
A tu widać, że to już wypucowałeś to. A to?
Zobacz.
Tak.
Piękny, nie?
Tombak.
Cztery, cztery złoto.
<laughs> cztery złoty tombak.
Cztery złoty tombak.
Wojtek, dwieście złotych ci zwiało. Ucieka tam już.
Fajne.
I taki fancik. Jest to prawdopodobnie kapturek od fajki.
No to może brać. To widzisz, już wtedy wiedzieli, że Anglia wyjdzie z Unii.
Krywka, kominka. Samolot startuje właśnie. Żeby nie było, że na tym lotnisku nic się nie dzieje.
To ci się działo. Zbieranie złomu.
Nic się działo. Cały czas coś się dzieje. Zbieramy ją złom. Samoloty startują. I oderwał się. I sobie leci.
I poleciał. I tutaj chyba fant dnia. Taki dość chyba starszy krzyżyk. Znaleziony tutaj przez kolegę. Jak masz na imię? Patryk. Jak się czujesz ze swoim znaleziskiem? Dumny się czuję. To dobrze. Tak się powinieneś czuć. Ale guzik, guzik, znowu powiedziałem guzik, ale krzyżyk bardzo ładny. Proszę bardzo. Jakie szczegóły? Gumowa naszywka Zwiadowcy Historii jest już dostępna na naszym sklepie. Zapraszam Was serdecznie na niego. Ogólnie to właśnie kończymy. Ostatni ludzie już schodzą z płyty lotniska. I kończymy tak naprawdę imprezę na dzisiaj. Deszcz nas przemoczył, tam widzę z kołem wracają. <laughs> No, bez kitu niosą koło. Nie wiem, czy to będzie widać, ale niosą sobie koło. <laughs> Tak więc takie rzeczy można wykopać na lotnisku. Akumulatory, koła ogólnie. Zlot bardzo fajny, bardzo sympatyczna ekipa. Ogólnie super było, ale niestety wszystko co dobre kiedyś się kończy. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam Was na bloga zwiadowca historii kropka p l, na sklep, sklep zwiadowca historii kropka p l i na sklep stacjonarny w Krakowie, gdzie siądzę ja i z Wami coś zawsze pogawiurzę. Proszę.
Samolotu wypadł, koło i akumulator.
Śmieci, śmieci, jeszcze śmieci. Plus akumulator,
Ja? Akumulator samolot.
koło,
Samolotu nie ma.
a z ciekawszych
Sorry, sorry, sorry.
podkówka.
Ja jeszcze tulipankiem chciałem cię.
Tak, chciałem mieć dziabnąć tulipanem.
No to
A tutaj jest cała masa odłamków wykopana wcześniej na łące. Tam było mocno zarośnięte.
Co ty pierdolisz? No nie mów, że tu.
Tu jeszcze więcej odłamków. A tu nasze śmieci.
No fanty, no.
Nie wiem, czy widać, ale panowie skaczą tu na spadochronach u góry.
Ale to zajebiście, kurde, to musi być nie?
A nad nami wyskakują sobie z chmurki cały czas.
Nie widzisz tylko chmury, widzisz, przelatujesz przez te chmury. Tak?
Coraz nowy, kolejni tylko się pojawiają na niebie.
To jest moje marzenie, ale kurde, nie wiem, czy bym się bał.
Mo można skoczyć tutaj.
No skakać właśnie.
Jest, jest opcja, bo my rozmawialiśmy z dyrektorem.
Taka sytuacja. Proszę bardzo. Spadochroniarze.
Zanim zrobimy zdjęcie, to oni będą już na ziemi. Oni szybko spadają.
Nagrywasz czy zdjęcia robisz?
Nagrywam.
No ale... Ale, ale, ale go rzuca.
W sumie dziewięciu chłopa nad nami jeszcze leżą, ale reszta jest taka malutka, żebyście ich nawet nie zauważyli.
Tam leżał cały czas, patrz, tam na tamtym też zobacz.
A patrz, tu pojedynczo.
I tak sobie fajnie lądują.
O, którego zetnie.
Tam już kolejny samolot rozgrzewa silnik, za chwilę będzie kołował.
Schodzi teraz.
A tu proszę. Kolejni spadochroniarze
Opada na
Tak, i jak ląduje.
i samolocik.
Ej, bierz tą Hondę, bierz tą Hondę.